Dzień dobry po południu. Znalazłam trochę pięknej jesieni, przepięknej jesieni, przepięknych czerwonych kolorów, ale już wlazłam w oset i no właśnie, w taki wielki oset wlazłam. O, w taki. Ach, nie ma to jak bosa stópka. Ach, przepięknie, słonecznie, bardzo ciepło, ale tak w cieniu nie powiem. Jestem na bosaka, kochani, bo już nawet nie myślałam o butach. <laughs> Nawet nie myślałam. I powiem Wam, że <clears throat> zatrzymanie zatrzymaniem, ale doświadczanie doświadczaniem. 128. Mylą mi się te dni, szósty z siódmym, dzisiaj ósmy. 128 i uwaga, bo tu znowu osty. Patrzcie, co ja Wam tutaj mam pokazać. Patrzcie, jak pięknie. Jaka ściana bordo, ściana czerwieni, ściana, patrzcie, jakie piękne kolory liści. Od żółtego, tylko że tu trzeba pomału, bo te liście mają kolce. Wow, od takiego żółtego poprzez pomarańcz do takiego głębokiego koloru. Przepięknie. Tak dzisiaj wyszłam i mówię, znajdę trochę tej jesieni, znajdę. Ale cała droga przebiegała w zieloności i mówię, kurczę, czy gdzieś ta jesień jest? 128 dzień. Kochani, muszę Wam powiedzieć taką jedną rzecz. Wczoraj tworzyłam kolejny neurograficzny rysunek i znowu pojawił się ten zapach, ale tym razem nie czułam go już sama. I było to bardzo króciutko, bardzo, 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 bardzo intensywny i bardzo krótki. Zastanawiam się, dzisiaj też będę tworzyć po mojemu coś tam będę tworzyć. I ciekawa jestem, czy pojawi się po raz kolejny. Zobaczymy, czy się pojawi. To taka ciekawostka, bo pojawiło się po raz drugi, dzień po dniu. I jeszcze nie odczytałam tej informacji zapachowej. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie połączyłam ze sobą tego znaku. Mam ze sobą w plecaku książkę. Nie odpowiedzieliście mi, czy chcecie, żebym wam jeszcze przeczytała, ale ja dzisiaj poczułam, żeby ją ze sobą wziąć. Wczoraj nie miałam, bo nie miałam, ale dzisiaj mam. Losowo wpadło na Jesteś miłością utkaną wiatrem. I tak pomyślałam sobie, że przejdziemy gdzieś, może znajdę jakieś miejsce, żeby sobie przysiąść i przeczytam, bo sama jestem ciekawa, co też dla mnie za informacja ukryta jest na którejś z tych stronic. Chcę Wam powiedzieć, że wszystkie te książki dostępne są Do zakupu dla Was, jeżeli macie ochotę i przyjemność zapoznać się z lekturą mojego autorstwa, to zapraszam albo do mnie i wtedy ta książka będzie z dedykacją, albo na stronę wydawnictwa Ridero, wpisując M. Viridi, bo pod takim pseudonimem tworzę. I będziecie mieli dostępne wszystkie książki, będziecie mogli zobaczyć, przeglądnąć, przeczytać część, bo zawsze wydawnictwo udostępnia część do przeczytania. Zapraszam, może akurat kogoś zainteresuje. 128 dzień. Każdego dnia praca, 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 jeszcze raz praca, ale ta praca, którą kocham, ta praca, która pozwala mi się rozwijać, ta praca, która pozwala mi iść dalej, praca, która pozwala mi pogłówkować, bo lubię główkowanie, bardzo lubię główkowanie. Lubię też dzielić się z Wami tym, co do mnie przychodzi. Z jakiegoś powodu przyszło to wyzwanie roczne, roczne. Nie brałam pod uwagę w ogóle takiego zatrzymania, jakie by, o Jezus, jakim, o Jezus, jak weszłam w takie coś jak ślimaczek. No to jest taki rozmoczony mech. O, widzicie? Rozmoczony mech i on jest taki bardzo, bardzo śliski. No niestety, trzeba iść bardzo uważnie. A że w ogóle nie brałam pod uwagę, że takie zatrzymanie dyskomfortowe może się przytrafić, ale się przytrafiło. Inne niż zawsze. Naprawdę inne niż zawsze. Długie zatrzymanie, bo długo temperatura, to co tutaj się zadziało, czyli gardło, nos, zatoki i tutaj. Więc cała ta strefa, jak ja to mówię, strefa mowy. Strefa mowy zaatakowana. Transformowało się dużo, przychodziło dużo fajnych odpowiedzi dla mnie i jestem przeogromnie wdzięczna za to, że mogłam i za to, że mieliście możliwość obejrzenia kroków ku mnie samej z mojego własnego mieszkania. To nie jest tak, że droga, która się przed nami pojawia, nie pozwala nam wykonywać pewnych rzeczy. Może to nie było komfortowo z tytułu mojego samopoczucia czy czegoś tam innego, ale wybierałam taki moment nagrania, że albo byłam już po tabletce, która powodowała, że mijały te wszystkie niedogodności, albo po prostu to już był taki czas, że nie potrzebowałam wziąć tabletki. Czułam się wyśmienicie, żeby włączyć ten guzik. I powiem Wam, to był dla mnie również wyjątkowy czas. Wyjątkowy czas. Zastanawiałam się, jak to będzie wyglądać. Nie ma potrzeby, nie ma potrzeby, bo przestrzeń się pojawia taka, jaka się ma pojawić. I taka się pojawiła dla mnie. Idę dzisiaj w stronę jabłkowego sadu. Chcę zobaczyć, czy tam jesień, czy może jeszcze jakieś jabłka są.
O, tutaj całe hałdy ziemniaków leżą gdzieś skopane na bok. Wszystko inne jest uporządkowane. Jest po prostu przepięknie. Przepięknie. No i to <laughs> połączenie. Pracowałam z połączeniem, z rysunkiem neurograficznym, gdzie tematem było połączenie. Kochani, cały czas jest połączenie. Cały czas. Dzisiaj już też napisałam to, co dzisiaj ten czwarty dzień pisania. Bo 20, 21, 22, trzeci czy czwarty. Nieważne. Ważne, że jest napisane, że jest praca domowa odrobiona. Pisałam o tym połączeniu. To, co ja czuję. I tak dzisiaj napisałam, to ja jestem połączeniem. Ja jestem połączeniem. I powiem Wam, że poczułam to tak bardzo mocno, głęboko tutaj w środku. I nawet teraz jak mówię, to taka pojawia się wrażliwość we mnie. Ja jestem połączeniem. Ja wybieram. Każde moje spojrzenie gdziekolwiek jest już łącznością. Jest łącznością. Jeżeli patrzę tu, to jestem połączona ze sobą samą. I odkrywam te ścieżki, które są dla mnie. To, że idę może już setny raz tą samą ścieżką. Ale ona, zobaczcie, za każdym razem jest inna. Raz jest dym, raz dymu nie ma. Raz świeci słońce, raz pada deszcz. Raz jestem w lepszej energii, raz w gorszej. Raz mi jest wesoło, raz smutno i wiem, że to ja jestem połączeniem i ja się łączę ze wszystkim, z mojego własnego wnętrza. Ja się łączę ze wszystkim. I tak samo sobie pomyślałam, dzisiaj wezmę tę książkę. Zobaczę, która. Miałam położone wszystkie 6. Mówię, a jak wypadnie znowu na tą ostatnią? Ale mówię, nie, potasuję, pomieszam, pomieszam. I nie brałam do ręki, dlatego że ja znam grubość tych książek. I mówię tak po wierzchu, po okładce, która do mnie przyjdzie, która przemówi. No i przyszła ta, jesteś miłością utkaną wiatrem. I powiem wam, że już nie mogę się doczekać, żeby ją wyjąć i otworzyć i zobaczyć, co dzisiaj niesie mi ta pierwsza strona, ta pierwsza linijka od góry dla mnie, dla mnie, dla mnie. Dzisiaj jeszcze nie otwierałam, nie patrzyłam, nie szukałam, robiłam dużo innych rzeczy. Uczyłam się, <laughs> jak na nauczyciela przystało, uczyłam się. Czytałam trochę książek. Byłam gotowa, uwierzcie mi, byłam gotowa do wyjścia rano, raniusieńko. Wyszłam po południu. Chwyciłam do ręki coś, co mnie zafascynowało. Zaczęłam czytać i czytałam, i słuchałam, i robiłam, i kserowałam, i robiłam mnóstwo innych rzeczy, mnóstwo innych rzeczy. Kroki ku mnie samej. Odkrywam każdego dnia zupełnie coś innego. Wiecie, nawet nie myślałam, że to wyzwanie, te 365 dni pozwoli mi dotknąć zupełnie czegoś innego, zupełnie, zupełnie. Że wejdę zupełnie na nieznane mi ścieżki. Inaczej. A znane, może rozumiane inaczej. Ale że będę robiła jeszcze rzeczy, że będę jeszcze robiła inne rzeczy, Że zostanę instruktorem neurografiki, że będę brała udział, że biorę udział w kursie certyfikowanego trenera talentów. Wierzę, <laughs> że nie liczy się wiek, liczy się to, co tutaj w środku. I nie ma znaczenia, ile masz lat. Ważne jest to, co do ciebie przychodzi, co czujesz, co chcesz robić. Co chcesz. Najbliższa ławeczka, kochani, to przy koniach, ale do koni daleko. Ale zaraz będę szła w tak, że będzie mi świeciło słońce. A może tutaj wyjmiemy książkę? Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. O. Uczę się też cierpliwości, bo ja bym ją od razu na początku drogi wyjęła. Fajne błoto. <laughs> Można się cieszyć z błota? Można. Można się cieszyć z deszczu? Można. No, wczoraj ten dzień. Wolę chyba jednak taki bezdeszczowy, bo lubię deszcz. Ale wtedy, kiedy idę i mam ten parasol i druga ręka jest wolna, a nie tak, że idę jedna tutaj, druga tutaj i nie ma tego ruchu, tego manewru. Co myślicie? Co czujecie? Jakie macie wyobrażenia swojego życia, swojej drogi? To są takie. Zapraszam Was jutro na spotkanie pod szczęśliwą siódemką o temacie pomoc. Pomoc. Jedno piękne, ogromne słowo, bo zawiera w sobie wszystko. Zobaczymy, co popłynie po przeczytaniu. Pozwól, że Ci opowiem kolejnej historii z tej książki. Ale dzisiaj idę i nie zastanawiam się, nie szukam odpowiedzi na temat, który będzie jutro. Ale dzisiaj idę moją drogą i jest po prostu cudownie. Ciepło, ciepło, ciepły asfalcik pod stopami. Bardzo ciepły. Bardzo ciepły. Ubrałam bluzę i chyba w tej bluzie też mi jest ciepło. Ale nie mogę jeszcze się tak rozgogolić, żeby tak całkiem, całkiem, całkiem. To i tak bosa stopa, to i tak już dosięga, ale to jest to, to jest właśnie to. To jest ta łączność, której brakuje w momencie, kiedy mam buty. <laughs> Brakuje, nie, no może nie tak. Tak, w pewnym sensie tak, w pewnym sensie brakuje. Brakuje tej takiej świadomej łączności, tego wejścia w błoto, w trawę, w mokrą trawę, w jakąś koleinę, w jakiś śliski mech.
Pięknie, pięknie, pięknie. Nie jest to może jeszcze taka złota jesień, jak widzę nieraz fotografię, że ścieli się żółty dywan z pomarańczem i czerwienią, bo u mnie wszystko <laughs> jeszcze zielone, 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 zielone. Na polach wszystko rośnie, jeszcze buraki, jeszcze nowa gorczyca, więc to wszystko jest zielone. Tam daleko, w oddali widać żółte, tam widać żółte drzewko. O, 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 o tam, o tam, o tam. Piękne żółte. A w zasadzie takie trochę nawet cytrynkowe, bo słońce oświetla. Ale ja kocham tę purpurę. Zobaczcie, jakie to wszystko jest dziwne. Kocham takie kolory, takie, jak ja to mówię, soczyste buraczki, taki sok z buraków, taką głęboką czerwień. I wczoraj, a nie lubię na sobie czerwonego koloru. I to takie dziwne jest, bo uwielbiam ten kolor w postaci, nie wiem, malowanej, dotykanej, oglądanej, ale żeby go na siebie włożyć, to gdzieś jeszcze kryje się opór. Może twarzowo nie czuję się w takim kolorze. Mam prawo się nie czuć. Do zielonych oczu czerwona bluzka. Kontrastowe kolory, bardzo kontrastowe. Ze sobą bardzo kontrastują. Ale właśnie podziwiam tę purpurę i wczoraj, tworząc mój kolejny rysunek neurograficzny, dzisiaj też będę tworzyła, bo mam moje własne zadanie do wykonania. Chcę po prostu popracować z jednym case'em, który też otworzy mnie na inne patrzenie, na inne czucie, na inne wiedzenie, na inne dotykanie. Tak po prostu dla mnie samej. A jak już Wam mówiłam, można tym przerysować całe życie. Przeszłość, przyszłość. Miejsca docelowe, fortunę. No i przede wszystkim znaleźć odpowiedzi tutaj w środku, bo tu są wszystkie odpowiedzi. Jeszcze tylko nie rezonuję z niektórymi. Wiecie, jest taka zasada, że jak ja czegoś szukam, to to też szuka mnie, więc gdzieś tak ruszyły gdzieś pociągi dwa, tak? Z miasteczka B do miasta A. W którym miejscu się spotkają, w którym miejscu się przetnie ich droga. I tak właśnie jest z naszymi dążeniami. Ruszają gdzieś pociągi dwa, z miasteczka B do miasta A. I tak to jest z naszymi marzeniami, pragnieniami, celami, z tym, czego szukam. To też mnie szuka, więc tworzę tą wibrację tutaj stąd, że już to jest, że już to mam, że już to złapałam, że już to złapałam.
Ciepło. Jak na słoneczku to bardzo, bardzo ciepło. Fajnie tak. Fajnie tak. Ile pięknych połączeń znalazłam, siedząc w domu przez te 7 dni. Połączeń metod, połączeń technik, pracy ze sobą. Ile znalazłam jeszcze takich miejsc, gdzie może nie wszystko było, jak to powiedzieć fajnie, wyprasowane. Jeszcze było tyle fałdek. Tak, było jeszcze tyle fałdek i pewnie jeszcze nie jedną fałdkę znajdę, idąc tą moją ścieżką. Wszystko, co sobie zaplanujesz, jeżeli wierzysz w to, co robisz, jeżeli myślisz, że możesz, jeżeli możesz sobie wyobrazić efekt końcowy, każdy z nas jest inny, każdy potrzebuje czegoś innego, to wiedz, że to jest wszystko do osiągnięcia. Wszystko. Wszystko idzie zrobić. Wszystko idzie zrobić. Zależy tylko, jak się do tego weźmiesz. Która strona twoja jest mocniejsza, która może trochę słabsza. Co jest ci potrzebne do tego, żeby zacząć rozumieć. Rozumieć, ale tak naprawdę rozumieć, jak rozumieć. Ja wiem, czego chcę. Ja wiem. Ja już wiem, czego chcę. I bardzo się cieszę z tego wyzwania. Bardzo. Nawet jeżeli zatrzymało, czy zatrzymuje, czy pokazuje. Zrobiłam wiele, wiele innych rzeczy, których normalnie na co dzień, kiedy funkcjonowałam normalnie, nie robiłam. Nie robiłam, a tego czasu było dokładnie tak samo. Czasu każdy ma tyle samo. Jeżeli coś jest dla ciebie i ty planujesz, to ty znajdziesz na to czas. Ten czas ciebie znajdzie. Powie, o masz teraz, siadaj, rób. Albo idź i działaj. Albo nie wiem, medytuj. Znajdź coś, ale mnie tutaj słabo widać, ale to nic. Teraz jest pod górkę, a ja jeszcze trochę potrzebuję chodzenia, żeby wprawić się i nie sapać. Tutaj już trochę bardziej żółto, trochę bardziej jesieni. Na tych drzewach jest pięknie. Kochani, przepięknie. Super.
Super. Gdzieś tam sobie kucnę. Na prostą, jak wyjdę, gdzieś kucnę sobie i wyciągnę książkę. I zobaczymy, co przypłynie. Co tam jest dla mnie i dla was. Zobaczę, czy to, co mam tutaj, to, co wysyłałam, z czym pracowałam, bo tak naprawdę wszystkie te informacje, które czytałam przez ostatni tydzień, były tak bardzo moje, tak bardzo dla mnie. Nie dlatego, że napisałam te książki, tylko informacja na dany moment była taka bardzo moja. Dobra, dobra, trochę wolniej, nie spiesz się, co się spieszę. Powoli, powoli. Patrzcie, jak pięknie wyglądają te dwa drzewa. Jedno zielone, jedno żółte. Tworzą takie serce, takie zwieńczenie i w środku takie przejście do nowego, do nowego. Pięknie to wygląda. Nie wiem, widać? Chyba widać, bo ja widzę pod słońce. Pięknie tam wygląda, pięknie. Takie serducho. Takie ładne serducho. Co daje takie chodzenie na boso, kochani? Daje mi pewność tego, kim jestem, tego połączenia, tej stabilności, bezpieczeństwa, tego mojego miejsca na ziemi. Ale też oddaję też do Matki Ziemi wszystko to, co mi nie służy. Ja dziękuję jej, ona pewnie mi też jest wdzięczna za to, co jest, za to, co ja oddaję, za to, że jestem świadoma tego, że są rzeczy, które już spełniły swoją rolę w moim życiu. I tak właśnie widzę, że tutaj jest dzika róża. Tutaj nikt jej jeszcze nie wyciął. A ja tyle razy tutaj chodziłam. Czemu ja nigdy nie widziałam, że tu jest dzika róża? Teraz zobaczymy, na jakiej wysokości, czy ja to sięgnę. Ale pięknie dojrzała już jest. Oj, jak pięknie jest dojrzała. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. Może coś tutaj da się, nie da się przybliżyć. To pewnie dopiero później.
Ale tu jest jeszcze tarnina. To nie tylko jest dzika róża, ale jest piękna, dojrzała już. Jest jeszcze twarda, ale jest taka piękna, bordowa, śliczna. No ładnie wygląda bordowy na zielonym, prawda? <laughs> Czerwona bluzka przy zielonych oczach. Skoro w naturze pięknie wygląda, to pewnie też będzie dobrze wyglądać. To mam tu grzyba. Ale jakiego? Bardzo duży, ogromny grzyb. Co ja tu mam? Maślaki? Małgorzata, co znalazłaś? Te takie jakieś blaszki mają pod spodem. To nie są maślaki, to są jakieś blaszkowane. O takie, o takie, o tako wygląda. Wygląda fajnie, ale chyba ma blaszki pod spodem. Ma blaszki, blaszki. Nie wiem, czy widzieliście. Ależ pięknie wchodzę teraz w to serce. Patrzcie. Wchodzę w to serce. <laughs> Nie wiem, czy się ekran nie poprzewraca, ale wchodzę w to serce teraz. Auć. Jestem w środku tego serca. Koniki się pasą, wszystkie trzy. Tutaj też widzę, że już wszystko zebrane, buraki zebrane, wszystko zebrane. O wow, jak tam pięknie zielono, żółto i bordowo. Patrzcie, jak tam ładnie na ścieżce. Jak jest słońce i jest jesień, jesiennie, to jest tak pięknie. Dobra, wyciągam tę książkę, nie będę tam szła, bo tam całkowity cień i od razu czuć chłód. Koniki się ruszyły, poruszyły. Hej! Są tam. Dobra, to tak tutaj trochę na jasności, trochę na cieniu, trochę z konikami. Wzięłam i, bo sama jestem ciekawa, co tutaj dzisiaj dla nas. Jesteś miłością utkaną wiatrem. To moja druga książka z kolei. Druga, druga, druga. No, druga. No dobra, otwieramy. Raz, dwa, trzy. Ciach. Dobra, co jest? Wiesz przecież, jak to zrobić. Zobaczcie, jakie odpowiedzi przychodzą. Czekajcie. Wiesz przecież, jak to zrobić.
Tylko tak zmienisz to, co pragniesz zmienić, odróżnisz prawdę od fałszu. Pamiętaj również o wizualizacji. Ma niewyobrażalną moc. Uwolnij się z systemu, aby świadomie kierować swoim życiem. Obudź się, obudź! To, że masz otwarte oczy, wcale nie oznacza, że nie śpisz. Słyszę wszędzie, przecież nie śpię, jestem świadomy, ale czy na pewno? Co dla ciebie oznacza bycie świadomym? Świadomość to bycie tu i teraz, to uwaga, obserwacja, akceptacja, zmiana. Poznawanie nowego, pożegnanie starego z miłością i wybaczeniem, ruszenie naprzód. Skoro jesteś świadomy, to wiesz, że wszystko w twoim życiu dzieje się na twoje życzenie i nikt oprócz ciebie nie ponosi za to odpowiedzialności. Płaczesz i narzekasz. To nieświadomość. Winisz innych za swoje niepowodzenia i potknięcia. To nieświadomość. Ubolewasz nad sobą? To nieświadomość. Chcesz być ofiarą, to bądź. Ale wiedz, że wtedy też nie jesteś świadomy. Skup się na swoim oddechu i z każdym wdechem wciągaj uzdrawiającą pranę. Przyglądaj się, obserwuj, co pokazuje twoje ciało. Czy jesteś rozluźniony, czy spięty, radosny, czy smutny. To jest świadomość. Z każdym wydechem wydychaj to, co brudne, zanieczyszczone, chore. Obserwuj siebie, jak się czujesz. To jest świadomość. To było, tu to było. Jesteś energią i informacją. Wszystko wokół ciebie jest również tym samym. Nie ma złej i dobrej energii, jest tylko to, co powołasz do życia. Jakie to będzie, to już tylko od ciebie zależy. Obudź się, obudź. Dookoła ciebie wydarzają się rzeczy, na które przyzwalasz, będąc nieświadomym. Pozwalasz, aby świat dookoła ciebie ulegał degradacji, aby twoje życie i zdrowie ulegało degradacji. Zaciska się pętla wokół szyi. Obudź się, obudź. Młode pokolenie łatwiej oszukać i omamić, niż pokazać im prawdę, ponieważ w nią nie wierzą. Łatwiej zamknąć im oczy, zatkać uszy, dać do ręki telefon i sprawa załatwiona. Nic nie widzą, nic nie słyszą. Ciąg dalszy nastąpi. Ała, ała, ała. Przecież wiesz, jak to zrobić. Oczywiście, że wszystkie odpowiedzi są we mnie. Ale mi serce bije, mówię wam. Tak. Mocno mi bije serce. Tyle chyba, kochani, na dzisiaj. Ja jeszcze przejdę się koło koników. Będę jeszcze ze sobą. Tak, wiecie, tak po mojemu, tak Tak podumam, pomyślę, podrepczę, może pośpiewam. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz, wiesz, jak to zrobić. Ty też wiesz, jak to zrobić. Wszystko, czego zapragniesz, pamiętaj. Tam jest. Jak ty szukasz, to ciebie też szuka. I odpowiedź przyszła. Wiesz, jak to zrobić. Wiesz, jak to zrobić. Więc co? Zabierajmy się do pracy, żeby znaleźć, żebyśmy się odnaleźli gdzieś tam, żebyśmy się mogli, o tak, widzicie, połączyć i dotknąć. Buziaki. I do jutra. Dzisiaj 128 dzień mojego doświadczania i przyszło potwierdzenie, że wiem, jak to zrobić. Buziaki.